Siemanko moi drodzy, komoda jest już gotowa, stół jest gotowy, wszystko już jest gotowe. Wczoraj żeśmy ładnie to wnieśli z Ewunią i ona wam tu później pokaże, bo ja muszę do biura załatwić parę ważnych spraw, jechać, a ona wam tutaj pokaże później, prawda? Wszystko wygląda ładnie. Ta komoda, która była biała, to chcieliśmy ją wnieść na górę, ale niestety nam tu nie wejdzie. Brakuje tam jakieś, niedużo brakuje. W każdym razie brakuje i nie wejdzie nam. Wynieśliśmy ją do garażu, jeszcze się drzwiczki po drodze urwały, ale to wiecie, to tak jest, jak są takie sprzęty, nie? O, Igorek jedzie, idzie znaczy, a ja będę teraz sobie kawusie robił. Żeśmy trochę przysnęli, bo jest 8:30.
Dzień dobry widzowie. Teraz ja się z Wami witam, bo słyszałam, jak Sławek nagrywał wcześniejsze klipy. No ale teraz czas na mnie. Ja Wam pokażę efekt naszych ostatnich 3 dni, bo tyle nam zajęło malowanie i komody, i stołu, lakierowanie tych blatów, które chciałam, aby zostały naturalne. A to jest Donia.
Jak usłyszałam, że nagrywasz, to przybiegłam.
Aha, a co chciałaś zareklamować się? <laughs>
Nie, chciałam tylko powiedzieć, że da się żyć bez matury.
No, Donia już poleciała. Niech leci. Ja Wam pokażę. Pewnie większość z Was będzie miała jakieś zastrzeżenia, ale powiem Wam, że nam efekt się bardzo podoba. Nawet Sławek, który tak nie do końca był przekonany, powiedział, że miałam rację. Więc mi efekt bardzo się podoba. Uważam, że nic ładniejszego bym sobie tu nie wymyśliła na tą chwilę. Solidniejszego, bo to idzie za drewnem, wiadomo, solidność. Już Wam pokażę i czekam, co Wy o tym uważacie, na Waszą opinię. Napiszcie, co uważacie, a ja już podchodzę do komody. Na komodzie nic się nie zmieniło, oprócz tego, że nie ma już żadnych serwetek, nakładek i dekoracji na blacie, no bo blat jest zrobiony na wysoki połysk, co można zauważyć. No więc wszystko, co było, to jest. Dorobiłam te pomponiki. Ja wiem, że są zwolennicy, przeciwnicy. Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem pomponików i wszelkich dekoracji do kluczyków. Więc tak wygląda nasza praca. Stół już Wam pokazuję.
Stół wygląda tak. Stół również zrobiliśmy, tak jak mówiłam, blat na wysoki połysk. To jest pomalowane farbą 4 czy 5 razy i polakierowane lakierem na wysoki połysk, żeby, wiecie, w razie uszkodzeń, uderzeń, żeby to ta farba jednak nie miała okazji się odprysnąć, ale blat jest bardzo ładny. Malowany na lakierem chyba 4 razy czy 5. No wiecie, można się do czegoś przyczepić, bo jak ktoś jest szczegółowy, to może, nie? No ale ten. Komoda natomiast była malowana 5 razy. W środku była malowana 2 razy. Tu po wierzchu była malowana 5 razy. Można i 6. Tam nam farby zostało, ale nie wiem, czy to jest sens już teraz malować szósty raz. No więc cały salon możecie zauważyć, że prezentuje się w ten sposób. No i co? Może być, nie? Może być, zdecydowanie może być. Ta komoda mi się zdecydowanie bardziej podoba niż cała drewniana. Teraz, moi drodzy, czekam na Sławka. Jak przyjedzie teraz, to pojedziemy do Lidla, bo mamy jeszcze do kupienia na dzisiejszą kolację, bo Wam mówiłam, że jak wraca Sławek, to nie ma placków ziemniaczanych, bo i wtedy on ma odbój i my mamy odbój. Więc wtedy już diety idą na bok i mamy na przykład w sobotę taki fajny dzień, luźny i mamy fajną kolację i dzisiaj na kolację będziemy mieli właśnie, mamy czarne i zielone oliwki z fetą zrobione. Mamy papryczki nadziewane słodkim serkiem, na pewno wiecie jakie. Będę robiła grzanki czosnkowe z oliwą i do tego zrobię śledzie pod pierzynką. Do śledzi pod pierzynką może Wam wstawi Sławek link, jest na Quick Cooking na pewno, bo my robimy to sobie dość często, bo są bardzo dobre i polecam Wam sobie zrobić. No a ja jestem w oczekiwaniu na Sławomira, żeby jechać do sklepu. Donia też jest w oczekiwaniu na Sławomira.
Nie, jestem w oczekiwaniu na ciebie, bo chcę ci zrobić paznokcie u stóp.
A Donia chce dzisiaj mi zrobić paznokcie od nóg, bo moje paznokcie od nóg to już trochę się nadają.
To z wakacji, nie?
Są z wakacji, ale nic się nie stało, oprócz tego, że się pojawił odrost, to tak nic się nie dzieje z nimi.
Bo
Warto zrobić sobie hybrydę na stopach, naprawdę.
to są nogi. Pokazać swoim widzom, że masz takie paznokcie.
A pokazałam swoim widzom, że mam takie, tak, jesieniarskie paznokcie mam, połyskliwe.
Jesieniarskie.
Już kiedyś Wam pokazywałam. Bardzo fajne, króciutkie, wiecie, łatwo złapać guzik, prawda, bo to z tymi długimi to jednak te guziki, sznurówki, to tak trudno się robi. A najgorzej, najgorzej, jak kasjerka wysypie Wam drobne i tak zostawi. Ja to zawsze dłoń podstawiam, ale jak tak wysypię i mam je zbierać, to bardzo trudno jest złapać żelowymi paznokciami. To są takie...
Nie, to jest kwestia wprawy.
No to ja nie mam wprawy i ja się denerwuję, jak mi tak wysypie kasjerka. No, także czekamy.
Słuchajcie, widzowie, nie doczekałam się za Sławkiem. Biorę dzieciaki, jedziemy do tego Lidla. Wiecie co, ja mam wrażenie, że jak oni jadą na bazę, to wpadają w jakąś czarną dziurę, z której nie ma wyjścia. Każdy czas oczekiwania jest zbyt krótki. Ja nie wiem, co tam się dzieje na tych bazach. W każdym bądź razie ja jadę do Lidla. Jesteśmy pod Lidlem. Luśka moja poszła po bilecik.
Parkomat nieczynny, proszę skorzystać z innego.
A, już kiedyś Sławek poruszał temat zapłaty za... Igor, wychodź. Zapłaty za parkingi na takich parkingach prawie poza miastem.
Stary to wrzos.
Co?
Co? A ja mam dostać od Nikoli jutro odnóżkę.
Czego?
Kwiata.
Ale jakiego kwiata?
Ładnego.
A, nie, że wrzosu w sensie.
Nie.
Mhm. To bardzo ładna moda, wiesz, teraz z tymi kwiatami w pokoju, bo kwiaty produkują tlen i to, no taka moda nastała.
Jaka moda?
Kiedyś tak nie było, że dzieci chcą kwiatów mieć dużo w pokoju.
To nie dzieci, to tylko jestem taka nienormalna.
A ja myślę, że to jest moda.
No. Nie, no jest tak trochę się to...
Jest trochę moda, nie?
Słuchajcie, ja mam takie skarpety lekko niepasujące do butów.
Muszę wziąć pomidorki.
Weźmiesz banany mi?
No wezmę ci, ale wiesz co, ja jeśli chodzi o banany, to mam takie coś, nie? Tak, mam takie coś.
Mamo! Ale jestem z ciebie dumna!
No.
Ale mnie teraz rozpiera duma, mamo.
<laughs> No.
Jesteś po prostu taką, jaką cię wychowałam.
No.
Ale fajnie. A kupisz borówki, ale są w plastiku, to nie.
Fajnie, no. A w plastiku to nie. One są wszystkie, popatrz, te są w plastiku.
Ale czemu ich jest tak dużo? One są jakieś...
Ich jest 400 gram.
<gasps> To dużo, nie?
No i też dużo kosztują. A ty chcesz do naleśników, to ci wystarczy 125 gram. To taka miarka.
Ja to chyba nie chcę wcale, bo mi się przyjadły.
A. Maliny też są. Malin dawno nie jadłem.
Tutaj jest arbuz wielkości głowy mojego brata. Mogę tak roztrzaskać nią o ziemię. Idziemy dalej.
Ale nektarynki są twarde bardzo. A te też?
Tutaj są avocado.
Awokado możemy wziąć, ale tylko ten has.
Avocado. Tak by the way, to ja nie wiem, jak jest awokado po angielsku i zakładam, że to jest właśnie avocado.
Awokado. Dobra, weźmiemy dwa.
No.
Weźmiemy dwa. Zrobiliśmy zakupy. Teraz jedziemy z Woli Dominiki do Pepco, bo chcę coś tam w Pepco załatwić.
Najpierw Igora do domu odwieziemy.
Tak, Igor? A może ja tutaj przodem dojadę sobie, co?
Może, ale za tym panem.
Chyba że ten... Okej, tak zrobimy. Po co my mamy kombinować, jak my tutaj na legalu sobie wyjeżdżamy? Pojedziemy sobie.
Pojedziemy sobie do Pepco. Tam jest ciężko stanąć, widzicie?
Włożyłam i w spodek sobie włożyłam taką białą bluzeczkę.
Idziemy.
Białą bluzeczkę sobie włożyłam w spód do spodni, wyciągam, a ta biała bluzeczka ma granatowy pasek od spodni. Mówię, ale fajnie, nie no teraz to jest nie, profeska.
Przyjechaliśmy do Pepco.
Wy chcieliście wiedzieć,
W Pepco mamy moc koszyczek. Koszyczki, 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 ale mi to chyba nie za bardzo się przydadzą te koszyczki. Chociaż może do tej nowej komody to nie jest powiedziane. Zaraz zobaczymy, ile taki koszyczek. 30 zł, jak Żyd za matkę, nie? Mi bardziej by się podobało, to są takie dresy, wiecie, do domu. Fajne, nie? Taka bawełna, mięciutkie.
Ja to chodzę w takich codziennie do szkoły.
Ty tak.
OMG. Szybko.
Szaliki i czapki to jeszcze nie.
Ale jakie miętkie.
Miękkie?
Miętkie.
A, miętkie, no to dobra. Igor, co robisz?
Ja próbuję otworzyć ten parasol nowoczesny.
A. Co znowu? Dresiaro.
Nic, bo ja mam takie jedne i mogłabym mieć może drugie.
Masz takie, no.
Nie?
Nie, bo masz rude dresy, beżowe dresy.
Ale ja nie chcę dresów, ja chcę leginsy czarne.
A no leginsy możesz sobie wziąć drugie czarne.
Nie. W tych będę wyglądała, jakbym ważyła 150 kilo, a ja ważę tylko 100.
A.
Albo taką bluzę.
Ta bluza jest fajna.
Też mi się podoba.
Fajne futerko, Igor, podoba Ci się? Zaraz pokażę Wam cenę. 90 zł, sztuczne.
Już nie będę.
Sztuczne, fajne, jesieniarskie takie. I moc koszulek. Podkoszulek, ja nie noszę takich rzeczy. Bardziej podążę na te rzeczy kuchenne, dekoracyjne.
Kubków?
Są. Te są jesieniarskie kubki.
Nie ma. Mamo, nie ma tych, których chciałam.
Nie w każdym Pepco jest to samo.
Chciałam w dynię.
Maska z krzyku.
Tak.
Takie życzenie?
Tak.
Pokaż, przyłóż do siebie. <laughs> Dobra, weźmiemy. Stoisko halloweenowe. Ja nie obchodzę takich świąt, ale dzieci, wiecie, oglądają się w amerykańskich serialach i bardzo lubią, nie? Nie, Igo?
Być może takie ściereczki sobie wezmę. One są za dychę i są 3. Ja je miałam już nie raz i są fajne. Są w takie kwiatki, groszki, krateczkę. I tutaj takie jeszcze, o, błękitne z granatowymi.
Tam jest kubek z podwójnym dnem.
A faktycznie, a to są do dużych kaw? Z podwójnym dnem.
Tutaj są jeszcze i tutaj jest chyba do espresso.
Mhm. Do espresso, no, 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 jest, są. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, te do kawy americano i do tych wszystkich wysokich kaw. 15 zł te szklaneczki kosztują. Te kosztują też 15 z podwójnym dnem. A do espresso opakowanie za 17. Słodka, trochę duża. Lepsza by była ta. A takie duże ucho ma jakieś. Mas świec. Ładnie pachną, Donia.
Ja się walnęłam w nos jak na razie.
Zobacz ten zapach.
Czemu akurat ten?
Zobaczymy, czy jest ładny.
Nie.
Nie, to nie.
Wiesz, jak pachnie?
Nie, to ja wolę woski, bo...
Jak perfumy twojej babci pachnie.
Moja babcia?
Twojej babci konkretnie.
Moja babcia miała pani Walewską taki perfum.
Oddech się tak to świeca mi nadaje.
No, świeca mi daje, no wiadomo, one są zapachowe.
Weź ten koszyk i... Też mi się tak wydaje.
Takie makatki. Hmm? I takie jesieniarskie dodatki.
On kosztuje...
Jest tego tutaj krocie. Nie wiem, czy każde Pepco ma to samo, ale zobaczcie, naprawdę full. Można tak po mieście, nie, Igor?
No.
<laughs> Założył maskę, a ja mówię, widać coś? No, widać. No to jak widać, to idziemy.
Dużo rzeczy. Ja się nie będę denerwować.
No ja idę z takim towarzystwem, jakby kto nie wiedział, z kim można spacerować po mieście, to można z takim gostkiem spacerować.
No.
Ale a propos, słuchajcie, przebierania się w różne postacie naszych dzieci, to powiem wam to może jeszcze raz, nie wiem, czy to już mówiłam.
Powiedz to jeszcze raz.
Jest to bardzo zdrowe psychicznie, jeżeli dziecko przybiera różne postacie, bawi się w policjantów, kowbojów i różne takie.
Ja się bawię w strach.
I nie wiedziałam tego do pewnego momentu, aż się dowiedziałam i wam to mówię.
100 lat. Ja już przyjechałam do domu. Sławka nie ma. Czy ja nie mówiłam, że baza to jest jakaś czarna dziura? Jest. Wypakujemy zakupy. No i tyle. Będziemy robić jakiś obiad. Tyle, co zdążyłam narzekać, że Sławka nadal nie ma.
Ja już jestem.
To już jest.
Już jestem i
To już jest. I odgrzewa sobie gołąbki.
Mogę pokroić pora?
gołąbki, które dzisiaj weszły na kanał.
Tak. To jest seler.
No mówię seler.
Nie dzisiaj, ostatnio weszły na kanał.
Ostatnio weszły na kanał. <laughs> No to robi sobie gołąbki, a dzieci będą miały na obiad śmierdziucha. Gotowany makaron.
Essa.
Gotujemy makaron.
Essa.
Gorgonzolę, taką albo tą pikantną, jak wolicie. Rozbijacie widelcem z oliwą z oliwek, tak sporo tej oliwy. I jak będzie ten makaron gorący, zalewamy tym, mieszamy szybciutko i to jest pycha. Polecam. Tak w ogóle, jak już jest Sławek, to on będzie prowadził vloga dalej. Chcesz, Sławek?
Tak. Nie no, ja jestem od prowadzenia vloga, jak ja jestem.
A, no.
A jak mnie nie ma, to wtedy Ewa, nie?
To wtedy ja.
Tu mam jajeczka przygotowane, są śledziki, prawda? I zaraz będę tutaj robił na wieczór sałateczkę, jedną z wielu potraw, które będziemy mieć dzisiaj, ale teraz wam pokażę, co... O, proszę bardzo! Jakie tu są wały kręcone! Co tu za wały kręcone są? No nie wierzę. W głowach się przewraca. Donia nabiera praktyki. Prawda? A Igor co robi? Ja zaraz od razu, jak ja tu jestem na górze, to wam pokażę nastolatki pokój, jaki porządek jest. Proszę bardzo. Łóżko. Tak, to jest pokój nastolatki. I zaraz zobaczymy pokój nastolatka. On już też jest nastolatkiem, nie? Bo już ma 11.
12 prawie.
A 12 to byś nie chciał wisieć.
<laughs> Prawie 12, tak. Tutaj ma biurko i tu właśnie chcieliśmy tą komodę, tak wiecie, tak w tą stronę.
I to mi się ona nie zmieści.
No teraz się nie zmieści, w ogóle nie wejdzie, by trzeba ją rozbierać albo balkonem w dupie tam z komodą. No i tak on sobie tutaj funkcjonuje, prawda? No, to jest git. A ja idę na dół, bo ja muszę tyrać. Jak wszyscy siedzą na tronach, to ja pracuję, wiecie jak.
Ja na tronach.
Wiecie jak jest. Już nie spadła stąd, bo jak spadniesz, to dopiero będą jaja.
Nigdy nie spadłam, tak sobie wymyśliliśmy to.
Aha.
Żeby ona miała wygodnie, no to ja muszę być wyżej niż ona, nie?
No fajnie, ale jak ma ładnie lakiery za to poukładane, proszę bardzo. Lakiery to ona umie poukładać.
<laughs> Jest lista priorytetów po prostu.
<laughs> No.
No i jak mogliście zauważyć, bardzo ładnie się to robi. Jak jest wszystko oczywiście przygotowane wcześniej i włożymy to do lodóweczki, żeby się schłodziło i sobie będzie tutaj w tej lodóweczce leżeć do wieczora.
Mówisz ty?
Nie, to Donia.
Nie,
A to? To nie ja.
A to czarne kakao to
Powiem wam tak, że Ewa mnie opierdzieliła za te śledzie, bo zapomniałem dać cebulki, a jeszcze się podobno daje cebulkę.
niepodobno, tylko się daje.
No czasami się daje, mi to jest bez różnicy.
Śledź bez cebuli. Śledź bez cebuli?
Tak. Kto ją wpuścił?
Może Igor jest na dworze.
A gdzie ta cebula jest?
Na śledziach?
A to już wrzuciłaś, tak?
Już dawno.
Czekajcie, ja zobaczę. <clears throat> Widzieliście, jak robiłem cebulkę?
Nie widzieli.
Oni...
Nie widzieli?
Nie, a widzieli?
A jesteś pewna?
Nie. Pytam.
No, to się nie odzywaj.
Wyciągaj śledzie, będę się odzywać.
Widzieli, bo przecież ja nagrywałem, a wiecie, ona paznokcie robiła razem tutaj z tą osobniczką. Ta osobniczka ściemniała i tamta też ściemniała. A ja tutaj tyrałem, proszę bardzo, jakie śledziki ładne.
Nie, ja mam taką. Tyrałem.
Zaraz je wyciągamy. Filmik jest zaraz fajnie zapodany, ale pięknie to wygląda.
A czy wiecie, dlaczego jest tak posprzątane w lodówce? Mhm, dzięki mnie.
Donia posprzątała nam w lodówce. No dobrze, fajnie.
Fajnie. A co ty byś?
Fajny dzieciak z ciebie. A co tu robisz?
Grzanki czosnkowe.
No ale najpierw trzeba jeszcze te, wiesz, powyciągać wszystkie te łososie.
To jest produkt gotowy, to co masz za problem? Tu jest problem, bo tu trzeba tak zlać oliwą, obrać czosnek, zrobić, nie?
Aha, no dobrze, to ja idę przygotowywać
Twój stary.
Twój stary
film.
Twój stary.
właśnie.
Ja idę film przygotowywać.
Ej, na pewno nie, chcesz się wymiksować.
Nie, ja moment przygotuję, zaraz tu przyjdę.
Film to każdy głupi umie włączyć.
No ty byś nie włączyła.
No i tam.
Ja mogę się włączyć.
Bo ja nie jestem głupia.
<laughs> No właśnie.
No.
Dobra, nie, ona nie ma żadnego kanału.
Zapraszam na mój kanał na YouTubie. Dominika, Donia, Donia, D, O,
Zarzuciła go już.
Donia.
N, I, A się nazywam.
Tam słuchajcie, ja wam powiem, co jest na tym kanale. Paznokcie, osiemnastki i koncerty.
O, jak ktoś lubi paznokcie, osiemnastki i koncerty i...
Wszelkiego rodzaju imprezy, grille, Dobrą zabawę,
Zakupy.
Tak.
Imprezy, tańce.
żartuję.
Tak, właśnie.
Proszę wpisać w lupce Donia i się wyświetli mój kanał. D-O-N-I-A. Bo tak mam na imię.
Teraz się wyświetla, kiedyś się nie wyświetlał, nie?
Nie Dominika. No, kiedyś się nie wyświetla, a teraz się wyświetla.
Teraz się wyświetla.
Dobra, dobrze.
A ja nie wiem, dlaczego te naczynia stoją w zlewie, Sławek, odpowiesz mi?
Donia zaraz zje, tylko posprząta, nie?
Nie.
Nie, jak tylko zje, to posprząta.
Tylko zje, to posprząta. A Finka nie wie, do kogo ma uderzyć, bo ta coś je, a ta coś obiera.
Bo nikt nie je.
Czosnek.
Ona w ogóle myśli, jak ja kroję coś na desce, to niezależnie co to jest, czy to jest ogórek, to ona prosi.
A, bo to będzie... No. Bo to będzie czosnek, słuchajcie, do tych grzaneczek. <laughs> No to ładnie.
Ładnie, nie? Ja.
Tak. Tutaj mamy takie... To są te śledziki. Ewka tą dorobiła tą cebulkę, która jest, prawda, na górze.
No, bez cebulki chciałeś zrobić.
No, tak przypadkowo mi się zrobiło. Tu jest serek, tak, tu nam Igor wyjadł, prawda?
Igor już tu nam wyjadł. <laughs> Zleciał się.
Łososia. Tu są takie papryczki. Tu jest chlebek posmarowany oliwą i czosnkiem.
Natarty czosnkiem. Mhm.
Tak. I tu są takie różne fajne rzeczy.
A Finka zobacz, jak chce aż mi tu.
A Finka coś chce, ale nie dostanie nic.
Co byś, Fineczko, chciała? Co byś chciała?
A tutaj to ja wam nie muszę mówić, co tutaj jest, nie? Tu
I mnie.
Kola.
i tam.
I mnie, bo to są dorośli ludzie, to im nie musisz mówić.
Tak, to są dorośli ludzie.
Poczęstuj się, synuś, co byś chciał? A może śledzika chcesz?
Oczywiście.
Takiego, nie?
Lubisz łososia?
Lubię.
A można to widelcem też nakładać.
Fajnie. Całego łososia nam zje. Będziemy musieli sobie dołożyć.
No, niestety.
<laughs> Takie życie.
No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control. Eres el balance en este mundo, poco humor. Se volvió ese chico que habló en mis canciones. Esas madrugadas y hermosas conversaciones. Se volvió ese chico que quería ver otra vez. Y me enamoré a volverlo a ver. Tú me ves como nadie más, bebé. Me diste alas para que vuele, pero motivos para quedarme. Tú me ves como nadie más, bebé. Tú me curas cuando más me duele. Sé que siempre has sabido amarme.
La historia de Tortolito no queda bien.